W czwartek szesnastego września górnicy z firmy A M C wycięli ostatnie kamienie oblane betonem, tym samym otwierając poniemieckie sztolnie w Lubaniu. Teraz początkowy odcinek sztolni badają saperzy z Bolesławca. Na facebookowym profilu eksploratorów ze Stowarzyszenia Miłośników Górnych Łużyc czytamy: Ściana była wykonana w ten sam sposób jak na początku kamiennego bufora i mogliśmy zajrzeć do środka niesamowitego podziemnego kompleksu. W głębi widać wybetonowane ociosy i szyny kolejki. Dalej stoi wózek górniczy. Przewody znajdujące się na spągu zobligowały nas do wezwania patrolu saperskiego z Bolesławca w celu sprawdzenia znaleziska oraz stożka bazaltowego usypanego na wyjściu ze śluzy gazowej. Obecnie saperzy sprawdzają początkowy odcinek przy wyjściu, a następnie górnicy zrealizują proces zabezpieczenia doraźną obudową. Po sprawdzeniu tego odcinka ekipa specjalistów będzie badała dalsze części podziemnego kompleksu. Zanim jednak górnicy z A M C otworzyli lubańskie podziemia, pracując na trzy zmiany, mozolnie kamień po kamieniu usuwali bazaltową posadzkę. Wszystko odbywało się ręcznie, a urobek wywożony był taczkami. Warto też zaznaczyć, że w środę piętnastego września eksploratorów ze Stowarzyszenia Miłośników Górnych Łużyc odwiedził Oliver Krüger z największej światowej sieci telewizyjnej Discovery. Jak czytamy na stronie Podziemia Kamiennej Góry w Lubaniu, przedstawiciele Stowarzyszenia Miłośników Górnych Łużyc omówili z nim warunki współpracy. Dziennikarz był pod wrażeniem dotychczasowych działań grupy zadaniowej i zagadkowego miejsca, które jest eksplorowane w Lubaniu. O tym, co kryją w dalszej części podziemia Kamiennej Góry, dowiemy się zapewne w ciągu najbliższych dni. Chcesz pomóc w dalszych pracach? Stosowne linki do zbiórek i aukcji znajdują się na ekranie.